Moje początki jakby zainteresowania medycyną zaczęły się wraz z oglądaniem doktora House'a. Myślę, że wtedy tak stwierdziłam, że jest to coś, co chciałabym robić, aczkolwiek nie byłam pewna, czy chciałabym właśnie pracować z pacjentami, więc tutaj to mnie zainteresowało. Złożyłam papiery na Warszawski Uniwersytet Medyczny na jednolite studia pięcioletnie na analitykę medyczną. No, dostałam się i w ten sposób zaczęłam.
Mhm.
Partnerem podcastu jest portal hippojobs.pl. Poznaj możliwości medycznego rynku pracy i podążaj śladami Hipokratesa.
Dzień dobry. Witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Kulisy Pracy Medyków, gdzie rozmawiamy z różnymi medykami o ich pracy. W dzisiejszym odcinku zaprosiłem Agnieszkę Kurzewską, która jest diagnostką laboratoryjną.
Zgadza się.
Cześć Agnieszka.
Cześć Bartek.
Dziękuję bardzo, że przyjęłaś zaproszenie do naszego podcastu.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Bardzo miło Cię gościć. Powiedz, skąd w ogóle u Ciebie pomysł zostania diagnostką laboratoryjną? Kiedy to się zaczęło?
Wiesz co, pomysł pojawił się już w liceum. Usłyszałam od koleżanki właśnie o takim kierunku jak analityka medyczna. Właściwie taka medycyna bez kontaktu z pacjentem. Myślę, że to mnie najbardziej zainteresowało. Moje początki jakby zainteresowania medycyną zaczęły się wraz z oglądaniem doktora House'a.
O.
Myślę, że wtedy tak stwierdziłam, że jest to coś, co chciałabym robić, aczkolwiek nie byłam pewna, czy chciałabym właśnie pracować z pacjentami, więc tutaj to mnie zainteresowało. Złożyłam papiery na Warszawski Uniwersytet Medyczny na jednolite studia pięcioletnie na analitykę medyczną. No, dostałam się i w ten sposób zaczęłam.
Mhm. No tak, ale to zawsze interesowałaś się właśnie biologią, chemią, nie wiem, fizyką. Jakie przedmioty w ogóle zdaje się na maturze, żeby dostać się na analitykę medyczną? Czy to jest to samo, co na medycynie, czy to czymś się różni?
Wiesz co, ja zdawałam biologię i chemię, oba przedmioty rozszerzone.
Mhm.
Powiem szczerze, że nie wiem, jak to wygląda teraz i podejrzewam też, że może to zależeć od uczelni. Natomiast w momencie, kiedy ja aplikowałam, to faktycznie była wymagana biologia i chemia.
Mhm. Bo rozumiem, że chodziłaś do klasy o takim profilu, tak?
Tak.
Biologiczno-chemicznym.
Tak. Jeszcze w gimnazjum chodziłam do klasy dwujęzycznej, natomiast już później to był profil biologiczno-chemiczny.
Mhm. No i co, dużo osób z twojej klasy wybrało właśnie ten kierunek?
Nie, byłam w dużej mniejszości.
Mhm.
Raczej większym zainteresowaniem cieszył się kierunek lekarski, stomatologia, no i właściwie tyle. Jeszcze fizjoterapia, pamiętam.
Okej. Czyli taka klasyka gatunku.
Natomiast ode mnie z klasy tylko ja poszłam na analitykę medyczną.
Jasne. Analityka medyczna to jest kierunek, który jest dostępny na uczelniach medycznych, zgadza się? Czy teraz jakoś to się zmieniło?
Zgadza się. Nie, jest dostępny na uczelniach medycznych, natomiast jeżeli chodzi o samo zostanie diagnostą laboratoryjnym, to jest możliwość zrobienia tego bez studiów z analityki medycznej, a mianowicie odbycie studiów podyplomowych, dwuletnich, jeżeli ma się wykształcenie biologiczne.
Mhm.
Na przykład po biotechnologii czy biologii.
Okej. Czyli ta droga może być różna.
Może być taka tak różna, natomiast nie wiem, czy teraz też te uczelnie medyczne faktycznie otwierają te podyplomówki, bo tutaj wiem, że było pewne zamieszanie w pewnym momencie z tym.
Mhm.
Diagności troszeczkę się sprzeciwili temu, że osoby z innym wykształceniem, niekoniecznie stricte medycznym, mogą wejść do zawodu, tak?
Jeszcze wracając do tego doktora House'a, bo to jest bardzo ciekawa inspiracja.
<laughs> Jasne.
Co tak naprawdę cię zaciekawiło w medycynie?
Wiesz co, myślę, że zawsze chciałam, żeby moja praca w jakiś sposób pomagała ludziom.
Mhm.
Chciałam czuć, wiem, że może to głupio zabrzmi, ale czuć taką misję, tak? Żeby to nie było po prostu siedzenie przy komputerze przez 8 godzin, ale żebym to, co robię, mogło w jakiś sposób komuś pomóc, tak?
Mhm. No, a ten kontakt z pacjentem? Nie czułaś się dobrze, nie widziałaś siebie w takiej roli właśnie lekarza? Nie.
Nie, raczej nie.
Mhm.
Raczej zawsze byłam osobą skrytą, introwertyczną, natomiast właśnie cieszyłam się, że jest coś, co jakby mimo wszystko może połączyć tą medycynę właśnie z brakiem kontaktu z pacjentem.
Okej. Mhm. Kiedy pierwszy raz byłaś w laboratorium analitycznym?
Myślę, że to było na studiach. Chyba po trzecim roku mieliśmy praktyki zawodowe i wtedy właśnie pierwszy raz miałam taką styczność stricte z laboratorium medycznym.
Mhm. No i co wtedy czułaś? Ekscytację czy raczej rozczarowanie?
Ekscytacja. Jakby zawsze fascynowało, wiem, że to też może głupio zabrzmi, ale zawsze fascynowały mnie szpitale.
Mhm.
Jakby uwielbiałam szpitale, uwielbiałam tam przebywać i obserwowanie takiej pracy zza kulis, tak, z laboratorium też było niezmiernie interesujące.
Mhm. Ale twoi rodzice nie byli lekarzami, to nie ma związków tutaj.
Nie, nie, absolutnie. Jakby to zajmowali się zupełnie czymś innym.
Okej. Czyli ten doktor House to jest ta osoba, która cię przekonała, żeby właśnie wybrać tę drogę.
<laughs> Tak. Dokładnie tak.
No dobrze, a powiedz studia z analityki medycznej. Czy to są trudne, wymagające studia? Czego tam się tak naprawdę uczycie?
Wiesz co, pierwsze 2 lata to były tak naprawdę, może inaczej, może pierwszy rok to były takie powtórki chemii z liceum.
Mhm.
Mieliśmy bardzo dużo chemii, chemię organiczną, bionieorganiczną, bioorganiczną, organiczną, jak było tego mnóstwo. Kierunki medyczne, takie stricte medyczne zaczęły się dopiero gdzieś koło trzeciego roku i to była fizjologia, anatomię jeszcze mieliśmy na pierwszym roku, pamiętam.
Mhm.
Myślałam, że z roku na rok będzie coraz prościej. Tak przynajmniej słyszałam od innych studentów z innych kierunków. U nas było, mam wrażenie, coraz trudniej, <laughs> niestety.
Mhm.
Ale tak, były to wymagające studia.
Okej. No ale czy to są takie studia, które jesteś w stanie rzeczywiście połączyć z jakimiś innymi pasjami, nie wiem, z podróżowaniem, czy to jest tak, że trzeba się nastawić, że 5 czy 6 lat studiów?
5 lat.
5 lat, okej. W przypadku analityki 5 lat.
Mhm. Tak.
To jest rzeczywiście, no tak z perspektywy takiej osoby, która o tym myśli, nie? Bo to jednak kierunki medyczne zawsze kojarzą się z takim dość dużym poświęceniem.
Wiesz, wydaje mi się, że wszystkie kierunki wiążą się z poświęceniem, w zależności od tego, ile czasu chcesz na nie przeznaczyć, ile energii chcesz zainwestować.
Mhm.
No, ja generalnie miałam czas, aby podejmowałam prace wakacyjne, czasami też jeszcze we wrześniu, w październiku. Miałam czas na swoje zainteresowania, a jednocześnie uczyłam się dużo. Wiesz, wydaje mi się, że dla chcącego nic trudnego.
Mhm.
Jakby myślę, że tak.
Okej. A powiedz jeszcze, czy wybierając taki kierunek, analitykę medyczną, czy to jest taki kierunek bardzo osadzony w Polsce? Czy nie wiem, można organizować sobie jakieś wyjazdy zagraniczne, czy wy uczycie się o rzeczach, które się dzieją za granicą, o jakichś takich trendach międzynarodowych, czy raczej skupiacie się na tym, co się po prostu dzieje tutaj w kraju?
Wiesz, z tego co pamiętam, na studiach raczej nie uczyliśmy się o tym, co się dzieje za granicą. Mieliśmy co prawda angielski, taki powiedzmy stricte medyczny. I tam troszeczkę wykładowcy opowiadali o zawodzie diagnosty za granicą, natomiast nie ma jakby zawodu diagnosta laboratoryjny, jest bardziej taki biomedical scientist, tak?
Mhm. Okej.
Czyli ktoś z wykształceniem medycznym, trochę jako naukowiec.
No właśnie, bo mówi się diagnosta laboratoryjny, ale kierunek to jest analityka laboratoryjna. Czym to się różni tak naprawdę?
Tak naprawdę niczym. Wydaje mi się, że to jest tylko kwestia nomenklatury. Analityka medyczna, analityka laboratoryjna, diagnostyka laboratoryjna.
Mhm.
Jakby tutaj we wszystkim chodzi o to samo, tak? O pracę w laboratorium z materiałem ludzkim.
Mhm. Z materiałem ludzkim. No właśnie, bo mi ten zawód diagnosty laboratoryjnego kojarzy się zawsze z badaniami krwi.
Dokładnie.
Przede wszystkim. Czy to rzeczywiście jest tak, że ta krew to jest coś, czy te badania krwi to jest coś, co bardzo rozwinęło się w ostatnich latach?
Głównie tak.
No bo teraz no wszyscy chyba mają dostęp do i komercyjnych, i takich państwowych badań. Wszyscy lekarze zlecają coraz więcej badań, mam wrażenie, że już można zbadać tak naprawdę każdy parametr.
Mhm.
Powiedz, czy to jest dziedzina, która rzeczywiście jakoś tak dynamicznie się dalej rozwija? No bo przecież ja nie znam historii dokładnie tych badań krwi, ale kiedy wydaje mi się, że takie lata 60., 70., tak? To były jakieś pierwsze oznaczenia.
Wiesz, możliwe.
Takie poważne.
Ja też za bardzo w historii nie siedzę, natomiast no, diagnostyka laboratoryjna jest zawodem i jest dziedziną, która cały czas się rozwija, tak jak wydaje mi się wszystkie zawody medyczne.
Mhm. Mhm.
Tak jakby tutaj musimy ustawicznie się kształcić i musimy cały czas znajdować nowe rozwiązania, żeby łatwiej nie wiem, pomagać ludziom, tak?
Mhm. No, a od czasów twoich studiów do takiego momentu, w którym ty jesteś teraz, czy widzisz jakiś postęp w jakiejś konkretnej dziedzinie tej analityki medycznej?
Ułatwiać sobie pracę. Mhm. Wiesz, trudno mi powiedzieć, bo ja generalnie pracuję w takiej dosyć wąskiej działce.
Mhm.
Ja osobiście zajmuję się głównie badaniem nasienia i taką okrojoną immunochemią.
Mhm.
Natomiast diagnostyka w szerszym pojęciu skupia się na badaniu zarówno krwi, kału, moczu, plwocin czy innych materiałów, tak?
Mhm.
Natomiast tutaj trudno mi się odnieść w momencie, kiedy ja faktycznie zajmuję się raczej badaniem nasienia.
Mhm. No i co lubisz w swojej pracy?
Wiesz co, bardzo lubię to, że pracuję z materiałem, mogę się na tym skupić, mogę się wyciszyć.
Mhm.
Jest to praca samodzielna.
Mhm. Czyli za każde badanie odpowiada jedna osoba.
Dokładnie tak. Jedna osoba, która jest odpowiedzialna jakby za materiał od dostarczenia próbki do laboratorium, aż po wydanie wyniku.
Mhm. Mhm.
Przynajmniej u mnie w pracy tak to wygląda. Wiem, że są miejsca, gdzie faktycznie jedna osoba wykonuje badanie, inna to badanie autoryzuje. Natomiast jakby u nas w pracy to wygląda tak, że faktycznie jedna odpowiada od A do Z.
Mhm. Tak, pracujesz w klinice leczenia niepłodności.
Zgadza się.
A jakie są zalety właśnie pracy w klinice leczenia niepłodności albo też wady versus praca w takim dużym laboratorium, która rzeczywiście szeroko bada różne parametry?
Mhm. Wydaje mi się, że tak jak mówiłam, to, że to jest taka wąska dziedzina, tak?
Mhm.
Jakby pracując tutaj jesteśmy ekspertami. Nie zajmujemy się jakby właśnie innymi materiałami. Natomiast w takich większych laboratoriach faktycznie jest też większa ilość tych badań, jest większe tempo pracy. Też podoba mi się u mnie w pracy to, że mogę spokojnie jakby zająć się pojedynczym pacjentem, tak skupić się na nim.
Mhm.
Jakby tutaj w większych laboratoriach niestety nie ma takiej możliwości, bo są laboratoria, które przerabiają setki tysięcy badań dziennie, tak?
Mhm.
Tutaj trudno mówić o takim ukierunkowaniu na jednego pacjenta.
Agnieszka, a powiedz, bo mówiłaś o tym, że zainspirował cię dr House i twoją wizją było pomaganie pacjentom medycznie, ale bez kontaktu z tym pacjentem.
Tak.
Powiedz, czy rzeczywiście teraz, jak pracujesz w takim laboratorium diagnostycznym, w takiej specjalistycznej klinice, czy rzeczywiście czujesz się częścią tego procesu leczenia? Jak to wygląda wasza współpraca, nie wiem, z lekarzami, z pielęgniarkami, z położnymi? Czy wy rzeczywiście działacie jako jeden team?
Oczywiście, że tak. Właśnie jakby to też bardzo cenię sobie w swojej pracy, bo mamy ciągły właściwie kontakt z lekarzami, z położnymi, z pielęgniarkami.
Mhm.
Pacjenci, którzy do nas przychodzą i którzy się badają, jakby znamy ich z imienia i nazwiska, tak? Jakby za każdym razem, jeżeli widzimy, że u danego pacjenta jest coś nie tak, patrząc po historii choroby, jesteśmy w stanie zadzwonić do lekarza.
Mhm.
Lekarze też nie mają problemu z tym, że do nich dzwonimy, że możemy porozmawiać o tym, czy na pewno ten wynik jest prawidłowy, czy nie jest prawidłowy, odnieść to do aktualnej sytuacji pacjenta.
Mhm.
Więc no, ta współpraca jest ścisła tutaj, tak jakby to też bardzo sobie cenię, jeżeli chodzi o moją pracę.
Mhm. I na jakich sprzętach pracujecie? Tak jak miałbyś to opisać? Jak to wygląda?
Wiesz co, głównie pracuję z mikroskopem, więc tutaj obserwuję ten mikroświat, ale również pracuję na takim analizatorze immunochemicznym, który no, wykonuje oznaczenia hormonalne z surowicy.
Okej. Mhm. Czyli to jest praca przy mikroskopie plus przy jakiejś takiej, nazwijmy to, maszynie większej.
Maszynie większej, tak. Tak, dokładnie tak.
Okej. A kim byś była, gdybyś nie była diagnostką laboratoryjną?
Wiesz co, myślałam o tym ostatnio <laughs> nawet.
Mhm.
Czasami zadaję sobie takie pytanie i tak, dokładnie, ale powiem szczerze, że nie wiem.
Historia alternatywna, tak?
Jakby wydaje mi się, że jestem osobą raczej dosyć empatyczną i wrażliwą i myślę, że celowałabym w zawód, w którym mogłabym wykorzystać te cechy.
Mhm. Mhm. Czyli też jakiś zawód medyczny?
Może fizjoterapia?
Okej.
Ostatnio to mnie trochę pociąga, fascynuje, aczkolwiek nie wiem, czy fizycznie dałabym radę.
Mhm.
Tak, wydaje mi się, że to jest zawód, który też wymaga takiej sprawności.
Mhm. Czyli jednak takie zawody, które rzeczywiście nie są na pierwszej linii, że tak powiem, kontaktu z pacjentem, ale takie, które wspierają to leczenie.
Dokładnie tak.
Okej. Agnieszka, bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie jeszcze raz. Mam nadzieję, że będziemy mogli kontynuować temat pracy diagnosty laboratoryjnego. Jeszcze raz dzięki.
Bartek, dziękuję bardzo za zaproszenie. Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do kolejnych odcinków naszego podcastu. Do zobaczenia.
Partnerem podcastu jest portal hippojobs.pl. Poznaj możliwości medycznego rynku pracy i podążaj śladami Hipokratesa.